Panowie oficerowie, droga młodzieży, szanowni państwo, dziękuję za przybycie i asystę przy wydarzeniu, które powinno być częścią zwykłego dnia, zwykłej pamięci społecznej, zwykłej pamięci narodowej. To, co dzisiaj robimy, otwierając wystawę na gmachu dowództwa garnizonu Warszawa, służy wprowadzeniu do obiegu społecznego, przywróceniu pamięci społecznej bohaterów, którzy zostali zaraz po ukończeniu wojny zdradziecko, bestialsko zamordowani. To są ludzie z panteonu polskiej chwały. Weszli do historii, ale jednocześnie stworzyli podwaliny naszego obecnego dnia. Teraz jest okres pracy historyków. Jest potrzeba trzeciego kroku, to znaczy wprowadzenia tej historii, tej postawy do obiegu społecznego, do pamięci społeczeństwa, do pamięci narodu. Jest pilna potrzeba, żeby pamięć o żołnierzach niezłomnych, o ich poświęceniu i bohaterstwie była częścią polskiej historii. Ta praca powinna była się zacząć równo z upadkiem PRL-u, więc musimy to odrobić. Musimy i tę lekcję, i te działanie, i ten wysiłek teraz okazać i teraz bardzo wyraźnie do tego wrócić. I to czynimy.